Cześć kochani! Dzisiaj przygotujemy razem sałatkę makaronową. Do jej przygotowania będą potrzebne nam te oto tutaj składniki. dwieście pięćdziesiąt gramów ugotowanego makaronu, jedna papryka pokrojona w kostkę, jedna cebulka, ugotowana marchewka i pietruszka, również już pokrojone, trzy łyżki majonezu, puszka groszku i puszka kukurydzy, jakiekolwiek mięso. Ja akurat tutaj mam kawałek kurczaka, który został mi z obiadu. E, przyprawy. Dwa ząbki czosnku, duża łyżka musztardy, sól i pieprz. To co, kochani? Kuchniujemy. Zacznijmy od przygotowania sosu do naszej sałatki, czyli mieszamy musztardę razem z majonezem, czosnkiem, pieprzem i szczyptą soli. A teraz, kochani, łączymy wszystkie składniki razem, czyli wrzucamy wszystko, jak to się mówi, do tego przysłowiowego jednego garnka. Nasza sałatka wygląda tak. Najlepiej, jeżeli ją zostawicie przez dwie trzy godziny w lodówce, wtedy smaki się ze sobą bardzo ładnie połączą. Dajcie znać, czy Wam smakowało i zapraszam po resztę przepisów na, na mój kanał Kuchniujemy. Cześć!